Witam Was serdecznie na kanale Centurion. To, co Wam pokazałem, oporządzenie i całe to pomieszczenie, w którym się znajduję, o, że tak powiem, niczym rodem z filmu Science Fiction. Zabawa polega na tym, że <clears throat> jestem jak co piątek w tak zwanej komorze plazmy u kolegi mojego, Gregorego. On tam siedzi za ścianą i mógłbym mu krzyknąć, że pozdrawiam Cię, Gregory, ale pozdrawiam Cię, Gregory, tutaj również na kanale. To, co widzicie, o tu chociażby, prawda? To, co Wam pokazałem na samym początku, to jest urządzenie, które nazywa się Aton 5. Jak widzicie, o, możecie sobie przeczytać. To jest generator plazmy. To niszczy wszystkie wirusy, bakterie i wszelkie ustrojstwa. Dosyć drogie urządzenie. Doktor, czyli Grzesio, zajmuje się medycyną fizykalną i pomaga ludziom funkcjonować tak, żeby oddziaływać na nich za pomocą urządzenia, które nazywa się Sensitive Imago. Działa to w ten sposób, że urządzenie kontaktuje się ze Twoim mózgiem za pomocą impulsów elektrycznych, takich, że nie czujesz, trzymasz na panelu i mózg działa na różnych częstotliwościach, prawda, bo wiadomo, że to wszystko jest oparte, że jesteśmy wodą, przechodzą przez nas różne pola, mamy my własne pola, inne. Ja w takie rzeczy jakoś tak nie bardzo chciałem wierzyć, ale rzecz wygląda w tym, że urządzenie pokazuje, z czym walczy mózg. Później w drugiej fazie daje kopa, żeby można było niejako tępić to, co szkodliwe w naszym organizmie. Natomiast plazma, która znowu ją pokażę w taki jakiś sposób, może będzie widać. O.
Mam długi ten kijek selfie, to trudniej pokazać. Mógłbym ją o tak pokazać, o, prawda? Ale nie będziemy tutaj robić jakichś dziwnych zmian. No i teraz co się dzieje? Wszelkie jakieś wirusy, bakterie, dirofilarię, która jest na przykład częsta wśród bushcraftowców, a nie wiedzą o tym, czy wszelakiego rodzaju innego filarie albo adenowirusy. Tu się Wam ujawia Centurion, który nie jest tylko prawnikiem, więc przewiduję, że pod tym filmem będzie również dużo łapek w dół. No i teraz tak, żeby wrócić do Centuriona zwykłego, do kreatury, bo za taką mnie uważają niektórzy, ci, którzy w sercach swoich umysłach oskarżają. Ostatnio dowiedziałem się od pani profesor, że no, są jakieś rzeczy nieprzyjemne dotyczące połamania temu durniowi bez wiedzy, bez nauki, to czyli ja, te okulary, żeby nie być Leonem zawodowcem. I wiecie co? Połamały mi się, słuchajcie, mam nowe. Kupiłem sobie dwie sztuki, tylko że już nie mam srebrnych obwódek, tylko czarne, dlatego się w nich tak prezentuję teraz tu. No i wykorzystując 20 parę minut, które mam tutaj spędzić, no to co ja mogę Wam powiedzieć? Mogę Wam powiedzieć to, że w swoich działaniach chciałbym zachęcić Was do tego, żeby myśli Wasze bushcraftowe wychodziły poza las. Jak to? Bushcraft poza lasem? Przecież bushcraft to jest sztuka krzaków, prawda? Craft, sztuka, jakaś umiejętność, możliwość, coś, robienie czegoś, bush to krzaki. <clears throat> Bushcraft. Już nie tłumaczymy, prawda? Tylko... Oj, sorry, bo coś swędzi. Bushcraftujemy. Jedni są bushcraftowcami, drudzy nie są bushcraftowcami. Mówią jakieś rzeczy i tak dalej. No jesteśmy tymi bushcraftowcami.
Są kanały, chodzimy do lasów i mówimy bushcraft. I nieważne, jaki to jest kanał, czy to jest EDC, są bushcraftowcy, nie obrażajmy nikogo. Jest Przemysław, nie wiem jak on tam, Szpejtech, jest bushcraftowcem. Jest Szokork, wchodzi do lasu, bushcraftuje, jest bushcraftowcem. Forestman jest bushcraftowcem. Centurion jest bushcraftowcem. Laśnie Pan, Leśny Relaks. Wszyscy tym się interesujemy, chyba że Tomek Foryś, chyba że ktoś chce się wyprzeć tej nazwy, ale nie wyprzemy się tego czegoś, co jest takim łącznikiem. Coś, co tak łączy nas, czyli właśnie leśna pasja. I, że tak powiem, ja ostatnio byłem pochłonięty wieloma, że tak powiem, jak to często mi się zdarza, czynnościami związanymi z pracą. Dużo spałem, bo zmęczony chodzę, że tak powiem. Dwie ostatnie noce to po prostu to spałem jak zabity. Wczoraj to Jarek to mnie obudził telefonem, musiałem szybko wstawać. Praktycznie się przedwczoraj. Praktycznie nie zdążyłem się nawet ogolić. Już łeb to jeszcze pół biedy, ale broda. Lubię być ogolony. Nawał klientów i to już nawet nie chodzi o samego koronawirusa. To jakieś mandaty, odmawianie czy inne rzeczy i tak dalej. Ale wiecie co? Zrobiłem taki film z przeprosinami dla Maćka H., który lubił się też wpisywać Maciej Zadupia. Wprawdzie nie otrzymałem jeszcze odpowiedzi od niego z wybaczeniami, ale wierzę w niego, że on po prostu tak zareaguje pozytywnie. Dlatego, że tak powiem, przysłowiowe posypanie głowy prochem. Przepraszam jeszcze raz. W zasadzie to była jakaś błahostka, bo powiedziałem mu tam 2-3 słowa za dużo, że w pewnych sytuacjach to będę kasował jego wypowiedzi na kanale moim i tyle. Maciej się po prostu zdenerwował, uniósł tym. Ja odczułem, że po prostu w jakiś sposób zadałem ranę emocjonalną dobremu człowiekowi, więc uznałem, że dobrze jest przeprosić. Tak jak to napisał Szymek, męska rzecz, przeprosić człowieka. Męską rzeczą też jest rozmawiać wprost i wyjaśniać. Ale ja nie o tym. Chciałem wam powiedzieć dzisiaj troszkę o tej plaźmie, że są takie opcje, że gdyby ktoś chciał naprawdę wyleczyć się z różnych chorób, to kolega, że tak powiem, Gregory, leczy autentycznie ciężkie schorzenia. Nie uwierzylibyście jakie. Ja kiedyś tu przyszedłem z gorączką 41,5 albo więcej i wyszedłem po 3 godzinach 36,6. Miałem problemy z gardłem, jak to prawdziwa papuga, no bo ja gadam i gadam. Nawet śmiał się Kane 75. Pozdrawiam Ciebie, Jarosławie, że Centuriona trudno jest do głosu dopuścić. Znaczy nie. Dojść do głosu, żeby zabrać głos Centurionowi. Zależy, bo jak się pytał Basi, to Basia mówiła, pani profesor, która skarżyła mi się, że gdzieś ją tam naobrażano. Strasznie podobno. Nie wiem, muszę się zapoznać, zobaczyć i tak dalej. Nie miałem czasu na rozmowę z Basią, jakąś tam dłuższą. Nie wiem, może uda mi się dzisiaj ją wyciągnąć do lasu. Dzisiaj piątek, nie będzie filmu z nocki, z lasu, bo traper nie może, że tak powiem, z uwagi na jakieś tam działania, ale ja na przykład o paru rzeczach chcę powiedzieć, o paru sprawach. Uruchomiłem, jak widzieliście, z kuźni taki noże w kinematografii, no i w ogóle w kinematografii polskiej. I powiem Wam, że na Netflixie naciąłem się na taki fajny science fiction serial Timeless. Przetłumaczyli go poza czasem i tam był odcinek poświęcony Jimowi Bowie. Właśnie historia noża Bowie tam była, bo chodziło o to, że fabuła filmu polega na tym, że trójka naukowców przemieszcza się w czasie i w różnych miejscach są, no i trafili w 1824 roku w bitwę pod Alamo. No i tam właśnie pułkownik Jim Bowie był ze swoim właśnie kompanem Davym Crocketem, który opowiadał o nich. Ale to mi traper <laughs> powiedział kilkanaście minut temu przez telefon, bo go pytałem. Więc co dalej? No bardzo fajny film. Ja będę chciał robić tak, gdziekolwiek mi się przypomni scenka jakaś, gdzie był nóż grany, Wy też możecie mi podpowiedzieć. To będę robił jakąś śmieszną scenkę z jakimś śmiesznym moim komentarzem. Natomiast no, filmy z lasu też będą. Może ja dzisiaj po prostu też pójdę. Mam takiego ciutkę niechcieja, ale chociażby nawet na herbatkę. Bo powiem wam szczerze, że o, spójrzcie na mnie, na moje spodenki. Je to miałem, ale teraz właśnie bluzy A-Tax wyszły i wersja ta sama, czyli wersja błoto, też bluzę już mam zamówioną. <clears throat> Ale teraz tak, co ja chciałem powiedzieć? Widzieliście mojego druha serdecznego i przyjaciela, zarazem masażystę, Macieja C. Nie jest to tajemnicą. To jest Maciej Cygański, bardzo dobry masażysta. Nie wiem, myślę, jak mu pomóc bardziej, bo trochę podupadł z robotą. Chodzę do niego na te masaże, daję mu tam górką pieniążki, polecam mu osób. I tak sobie myślę, czy może by mu nie otworzyć kanału i trochę wywiadów nie porobić. Po prostu, żeby Maciek mógł opowiedzieć o siebie. Jeśli ktoś chciałby naprawdę mieć też dobry masaż. Tak, Centurion dzisiaj bushcraftowo-zdrowotny. To mogę z całym sercem polecić, tak jak Gregory'ego, który tam siedzi ze mną, tak mogę polecić właśnie Macieja C. Jako dobrego bardzo masażystę, który może ci połamać gnaty bardzo fajnie, czyli cię naprostuje, bo na tym nieraz polega masaż, że jest po prostu faza bólu, czyli fight fire with fire, ogień zwalczaj ogniem, ale również jak ktoś lubi, tak powiem wam, relaksacyjny, odprężający też zrobi, chociaż ja to jak leżę, to tak a Maciuś tak, bo on jest nie tylko niewidomy, a w zasadzie ociemniały, to ma też powypadkowe, miał wycięte coś w mózgu, że ma troszeczkę porażony ośrodek mowy i ludzie go biorą za jakiegoś tam dziwaka, kosmitę, kalekę, takiego, który trochę tak dziwnie mówi, z laską idzie niewidomy. Nienawidzę takiego czegoś i opiekuję się tym Maćkiem. Jak widzę, że mu brakuje tam na coś, to zawsze staram się parę groszy mu dać. Zresztą za masaż mu i tak daję górką. Załatwiłem mu parę osób takich, które na stałe przychodzą. <clears throat> Pani profesor też przychodzi i sobie chwali, zresztą napisała o tym w którymś tam filmie gdzieś o Maciusiu, znaczy w tym filmie, gdzie przepraszałem Maćka H. z Krakowa albo z Zadupia, co czynię po raz kolejny, przepraszam cię, Maćku. Ale chciałbym też, powiem tak, że schodziłem po schodach w swoim bloku, a tam taka była karteczka, słuchajcie, z ogłoszeniem, numer telefonu. Jeżeli jesteś starszą osobą i obawiasz się koronawirusa, czy czegoś tam i tak dalej, to bardzo chętnie pomożemy ci w zrobieniu zakupów. Wystarczy tylko, że zadzwonisz. Powiesz nam, co potrzebujesz. Powiem szczerze, pochwała dla takich ludzi. Nie mówią, że daj nam pieniądze, a my pójdziemy, już nie wrócimy, tylko przynosimy ci po prostu zakupy, które chcesz, z kwitem, z paragonem, a ty nam po prostu dajesz. I taki wolontariat. Napędzają mnie tacy ludzie. Ja na przykład stawiam sobie za cel, żeby teraz, jak już można i starsi ludzie są w parku, żeby siedzieć, porozmawiać z nimi na przykład i powiedzieć: widzi pani, jak ja wyglądam? No jeden pan to powiedział, no jakiś żołnierz. Ja mówię, nie, to nie jest wojskowy mundur, to jest leśny mundurek. Wyjaśniłem panu, czym jest bushcraft, czym jest użytkowanie rzeczywistości leśnej. Miła rozmowa, naprawdę szkoda, że gdzieś trójnoga nie postawiłem i nie pogadałem, nie nagrałem, ale prawdopodobnie ten człowiek by się krępował, nie? Że gdzieś tam w telewizji będzie, bo starsi ludzie tak mają. Ale jest na moim kanale film Zachęta dla seniorów do wychodzenia choćby do parków miejskich. Teraz można legalnie do tych parków wychodzić. Chociaż tu, jak objaśniłem ostatnio stojąc na drzewie, czy zakaz chodzenia do lasu był zakazem rzeczywiście mającym moc prawną albo właściwe tak zwane umocowanie w przepisach, gdzie mogłaby nastąpić penalizacja czy innego rodzaju ukaranie lub restrykcja, jakaś konsekwencja, prawda, w postaci, nie wiem, nałożenia mandatu karnego w wysokości przewidzianej przez taryfikator lub humor policjanta, to na przykład park też musi spełniać swoje określone warunki. On musi być nazwany, czyli jakiegoś imienia jakiegoś, jakiś regulamin powinien być, tak jak jest plac zabaw na przykład teraz jakiś tam Dotacja z Unii Europejskiej i słuchajcie, jadę samochodem gdzieś tam z Jarkiem, czyli moją szarą eminencją, i co się dzieje? I tam jest park w środku wiochy. Czyli okoliczne dziewczyny mogą wychodzić sobie ze swoimi dziateczkami, albo jak ja to mówię dla śmiechu, spadkobiercami ustawowymi. I słuchajcie, sytuacja się dzieje taka, że no, regulamin jest, czyli wszystko zgodnie z przepisami. Czyli park, no on musi być nazwany. No ale wchodzimy gdzieś do jakiegoś obszaru zielonego, w urbanistyce umieszczonego, no to każdy nazywa te rzeczy potocznie po imieniu. Rączka zdrętwiała. I co się dzieje? No i jesteśmy w parku, tak? To jest takie powiedzenie. Gdzieś tam ktoś nazwał mnie kreaturą, obraził, powiedział różne rzeczy. Przypięto mi na przykład nawet pobudki egoistyczne, despotyczne. Ja niczego nikomu nie narzucam, prawda? Nie proszę nachalnie na Facebooku gdzieś, czy gdzieś tam coś, dajcie łapkę w górę mi na YouTubie, albo zasubskrybujcie mój kanał, bo po prostu mam do tego stosunek taki para-ambiwalentny. Trudne słowo, to poszukajcie sobie w słowniku. Jest mi średnio obojętne. Po prostu. Ale to nie o to chodzi. Chodzi o to, że nie zgodzę się z opinią, iż jestem egoistą, bo wspieram ludzi na różny sposób, jestem wolontariuszem również i nie powiem w czym, bo w wielu rzeczach ci, którzy znają mnie, wiedzą i mogą to potwierdzić. Jak ktoś to w komentarzu zrobi, to fajnie. Ktoś tego nie zrobi, to nie fajnie. Dla niektórych jestem kreaturą. Kreatura mi się najbardziej podoba, muszę wam powiedzieć. Naprawdę, kreatura jest the best. Ten, kto tam z jakiegoś tam kanału czy konta jakiegoś fejkowego nazwał mnie kreaturą, to i daje łapkę w dół, to niech da łapkę w dół po prostu, żeby potwierdzić, bo kreatura mi się strasznie podoba, naprawdę. Bardzo mi się kreatura podoba. Ale to już taka autoironia centurioniczna.
Zobaczcie, przełamać swój egoizm i pójść na przykład do kogoś, kto jest niewidomy, jest na wózku inwalidzkim, porusza się po mieście gdzieś. Ja nie mówię o ruchliwych miastach, bo to tak może być głupio, nie podejść. Przepraszam pana, wie pan co, jestem bushcraftowcem i chciałem panu o tym opowiedzieć, ale powiem wam szczerze, że ja w kilku miejscach takich leśnych czy parkach, widząc takie osoby, opowiedziałem o naszej pasji. I powiem, że przyniosło to takie pozytywne efekty, bo na przykład jak Basia opowiedziała, czyli pani profesor, swoim niektórym znajomym, to są takie osoby, które może nie poszły do lasu, ale mówią: Bacha, jak ja ci zazdroszczę tej twojej pasji. Po co zazdrościć? Wyjść. Czyli znowu bushcraftowcy wszelkiego pokroju, łączcie się i rozmnażajcie, ale nie na tyle, żebyśmy się spotkali w lesie. Także tak to jest. Łączmy się i powiem tak, że ja na przykład nie oglądam telewizji, no bo nie chcę sobie przekaziorem psuć umysłu, prawda, i tak do mnie dotrze. Nie oglądam wszystkich kanałów bushcraftowych. Ktoś mi tam coś powie, że coś się gdzieś dzieje. Niektóre odsubskrybowałem na przykład, bo zaszły jakieś takie opcje, że po prostu stwierdziłem, że po co miałbym na siłę oglądać i przewijać. Aczkolwiek mój ukłon, pozdrowienia i szacunek dla tych wszystkich, którzy tam gdzieś z lasu robią jakieś fajne filmy, swoim przekazem i obrazem zachęcają innych i mają zwolenników, to jak najbardziej. Ja się cieszę, że tak powiem, i pokój takim ludziom. Jak najbardziej. Powiem wam też, że jak dowiaduję się gdzieś kanałami, że ktoś gdzieś o mnie coś napisał negatywnego, to ja powiem szczerze, że interesuje mnie to tak bardzo, jak woda, którą dzisiaj rano spuściłem w kiblu po wysraniu się. Przepraszam. Prawie wulgarnie, ale dobitnie. Ale jeżeli jest kreatura, Kreatura mi się najbardziej podoba. Także nie wiem nawet, jak nazwać tą pogadankę. Wy już wiecie, jak się nazywa film, bo go włączyliście albo od razu po prostu odrzuciliście. Ale taka pogadanka, żeby dbać o swoje zdrowie, że istnieją takie opcje jak medycyna fizykalna. Tu Wam pokazuję cały czas miejsce, w którym jestem. Ta maszyna na mnie oddziałuje. To coś tu. Dbanie o zdrowy rozsądek i o to, żeby wybaczać ludziom błędy, nie być człowiekiem zacietrzewionym, zaciętym, bo mi się jakaś ambicja gdzieś tam, nie wiem, włączyła czy coś. Nie bądźmy chorzy, po prostu, żeby mieć zryty baniak przez to, co nam ludzie wmawiają, bo nie wszystko jest takie, jakie się wydaje i nie wszystko jest takie, jakie się widzi. Wystrzegajmy się działań, które sprowadzają w nas błogostan niewiedzy, osłowatej nieświadomości, ale też nadmiernej podejrzliwości, żeby nie być nadmiernie podejrzliwym w stosunku do żony, męża, matki, ojca, syna, córki, kolegi, leśnego druha, czy gejowego, prawda, albo milicji obywatelskiej, prawda, no bo milicja obywatelska to są funkcjonariusze, którzy źle się zachowują, a jak widzimy policjanta, takiego, który nam mówi dobrego dnia, bo wszędzie się trafiają ludzie, którzy mają jakieś dziwne, że tak powiem, zagrania. Ja zachęcam do tego, żeby wyzbywać się egoizmu i patrzeć na wiele spraw sercem. Dlaczego? Bo powiem szczerze, że wiem, że jestem dla wielu osób znany z tego, z czego jestem znany. I tu każdy może sobie dopowiedzieć. Jedni powiedzą tak, a drudzy tak. Jedni powiedzą, że fajny Centurion, super, super kanał i że miło się słucha, a inni nie cierpią mnie, Nazwą kreaturą, chociaż kreaturę lubię. I tak jak powiedział na kanale Kanapowy Komandos, taka ikonka jest z wybuchem bomby atomowej. Jarek z kanału właśnie Kane'a, Kanapowego Komandosa, tam gościnnie jest Kane nadaje, powiedział: jadę do człowieka, którego ludzie albo kochają, albo nienawidzą. No i teraz make your choice. Czy lubisz Centuriona, czy nie lubisz? Ale słowa, które wypowiadam, nie są moje. Ja tylko dokonuję wibracji powietrza, formułując i definiując coś dobrego i mądrego, albo niedorzeczności, pierdoły, głupoty i banały, jak to niektórzy określili. Jeżeli komuś się to nie podoba, to trudno. Przecież nie będę siedział i płakał. Czy ja mam oczy smutne? <laughs> A jeżeli komuś się to podobało, to ja się bardzo cieszę z tego powodu. W ten sposób będę kończył tutaj swój film dla Was ze strefy plazmy od Gregorego. I co mogę powiedzieć? Ceńmy to, co dobre. Tyle mojej pogadanki, bo jak widzicie, skończyła się plazma. I to wszystko w tym temacie. Równe 30 minut.